Wszyscy słyszą, stopy procentowe spadają albo mają spadać, a ty patrzysz na swoją ratę i nic się nie zmienia. Dlaczego tak jest? I co potrzebuje się wydarzyć, żeby twoja rata naprawdę spadła? Dziś prosto wyjaśniam, jak działa WIBOR, WIRON i kiedy poczujesz różnicę. Cześć, witam Cię u mnie na kanale. Ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz, a tutaj rozmawiamy sobie o nieruchomościach, o inwestowaniu w nieruchomości i o tym, jak te nieruchomości mądrze sfinansować. Dzisiaj szczególnie ważny film dla wszystkich osób, które mają kredyty ze zmiennym oprocentowaniem. Wytłumaczę, kiedy wasza rata spadnie. No słyszymy o tym, nie? Stopy procentowe spadły, mają dalej spadać. Wchodzisz na konto, widzisz, jaka rata jest w twoim kredycie i ona się nie zmienia. I najczęściej tak to wygląda, że ona się jeszcze nie zmieni przez jakiś czas. Dzisiaj te mechanizmy właśnie wyjaśnię. Swoją drogą ponownie nie nagrywam tego w studio, nie używam profesjonalnego mikrofonu, tylko laptopa, mikrofon leci z Maca, ja jestem gdzieś w kawiarni, słychać gdzieś tam w tle różnego rodzaju dźwięki, szumy, także dajcie znać proszę, czy taka forma Wam odpowiada. Jest to dla mnie o wiele prostsze. Wpadłem na ciekawy pomysł dla Was, na film, więc po prostu go nagrywam i taka forma jest dla mnie bardzo łatwa w realizacji, więc takie filmy mogą pojawiać się częściej, więc dajcie proszę znać, czy to jest dla Was ok. Dobra, moi drodzy, więc lecimy. Przede wszystkim skupiamy się na osobach, które mają kredyty ze zmiennym oprocentowaniem. One są bardzo w korzystnej sytuacji w tym momencie, jeżeli chodzi o zmiany stóp procentowych. No bo jeżeli stopa spada, no to spada oprocentowanie, jak oprocentowanie spada, no to spada Wasza rata kredytowa. W dużym skrócie, bardziej w szczegółach to wygląda w ten sposób, że zmienne oprocentowanie składa się z dwóch składowych. Mówimy o kredytach szczególnie w złotówkach, a mianowicie jest to marża kredytowa i właśnie ten wskaźnik typu WIBOR 3-miesięczny czy też WIRON 3-miesięczny. No marżę możecie mieć na przykład 2,5. WIBOR jest dzisiaj na poziomie, w zasadzie mówmy jak był jakiś czas temu, w okolicach 6, więc macie oprocentowanie 2,5 dodać 6, około 8,5% w skali roku. I tak to, moi drodzy, wyglądało. Obniżają stopy procentowe, więc automatycznie marża zostaje ta sama, no bo to jest stały czynnik przez cały okres kredytowania, ale oprocentowanie kredytu składa się też właśnie z tego wskaźnika WIBOR-u, który jest zmienny. No i jeżeli spada powiedzmy z tych 6 na 5,25, no to spada też wasze oprocentowanie, ale nie od razu. Tak? I to jest właśnie klucz do wszystkiego. To wszystko zależy tak naprawdę od tego, co macie w umowie kredytowej zawarte. Pies tutaj Pies szczeka, chyba chce swoje 3 grosze dodać do tego wszystkiego, ale dobra, <laughs> wracając do sedna. Wszystko zależy od tego, co macie w umowie kredytowej wpisane, więc jeżeli macie zapisy o tym, że wasze oprocentowanie składa się właśnie z WIBOR-u 3-miesięcznego, to wasza rata będzie aktualizowana co 3 miesiące. Jeżeli jest wpisany na przykład WIBOR jednomiesięczny, to co miesiąc, może być równie dobrze WIBOR 6-miesięczny, czyli co 6 miesięcy rata jest zmieniana. Czasami przy starszych kredytach nawet 12-miesięczny, czyli raz na 12 miesięcy. Przeciwwagą dla WIBOR-u miał być WIRON. WIRON najczęściej używany wskaźnik w umowach zawartych w ING Banku Śląskim. Także w zasadzie chyba ING, oni tam zmieniają tę nazwę, więc załóżmy, że to jest po prostu ING. Tutaj w naszym zespole RM Kredyty śmiejemy się, że to jest bank ze słonikiem. <laughs> Także łatwiej zapamiętać. Nie z lwem, tylko ze słonikiem. Dobra, ale wracamy do sedna. WIRON miał być odpowiedzią na WIBOR 3-miesięczny. No bo WIBOR to jest to wskaźnik, który działa w taki sposób, że on stara się przewidzieć to, co się wydarzy. Stopy procentowe były obniżane w okolicach 7 maja 2025, ostatni raz, nie? A zobaczcie, już to wpływało na ten wskaźnik WIBOR od marca, ponieważ rynek przewidywał, że stopy procentowe będą obniżone. Tak? Więc WIBOR działa na takiej zasadzie, że on przewiduje to, co się będzie działo na rynku, a WIRON działa post factum. Tak? To jest ta ogromna różnica. To miało być, wiecie, to remedium na podnoszenie stóp procentowych, ponieważ gdy jeszcze nie podniesiono stóp, to WIBOR już wzrastał. No ale jest to, że tak powiem, w drugą stronę też to działa, czyli jak już WIBOR zostaje obniżony, no to WIRON niekoniecznie. Zobaczcie, on tak faluje, tam już nie będę aż tak bardzo się wgryzał w szczegóły, ale na WIRON, no on jest inaczej wyliczany niż WIBOR. Natomiast to, co nas interesuje, to kiedy rata spadnie, nie? Więc jeżeli ktoś ma WIRON, to jemu ta rata skakała, zobaczcie, praktycznie co miesiąc, nie? Było to ustalane, czyli tak, jeżeli ktoś ma umowę kredytową, to i ma powiedzmy WIBOR 3-miesięczny, to przez pierwsze 3 raty płaci tą samą ratę. Tak? Czyli powiedzmy ktoś ma ratę 3000, to przez pierwsze 3 miesiące płaci 3000, później WIBOR na przykład spadł, czy tam w międzyczasie spadł, powiedzmy w ten sposób, więc po 3 ratach jest ponowne przeliczenie WIBOR-u. No jeżeli WIBOR spadł, no to raty też są mniejsze. Jeżeli WIBOR wzrósł, no to raty też są większe. Tak? To mówimy o WIBORze 3-miesięcznym. Jeżeli byłby jednomiesięczny, to co miesiąc by się to zmieniało. Jeżeli mówimy o WIRONie jednomiesięcznym, to też oczywiście co miesiąc to się zmienia, nie? No ale WIRON jest, widzicie, on jest taki, no nie jest taki płaski, nie? Jak WIBOR, tylko on jest taki, no szarpie tam Nie chcę wchodzić w tak duże szczegóły, nie ma to większego znaczenia. Ważne jest to, że Wironem dużo bardziej szarpie niż WIBORem. Nie? I teraz zobaczcie, raty spadły, a WIRON wzrósł z 4,74 na 5,25. Pewnie zaraz będzie niżej. No tak, taka specyfika tego wskaźnika. To, co jest istotne dla Was, to to, że WIRON został wycofany. Tam był znowu jakiś fuck up z tym związany dosyć spory, więc wrócili do WIBORu. Więc już nowych kredytów z WIRONem nie weźmiecie, nawet ING się z tego wycofał. Także tak to wygląda. A więc kiedy spadnie Twoja rata? Wszystko zależy od tego, kiedy brałeś kredyt, jaki masz WIBOR. Jeżeli jest to WIBOR 3-miesięczny, no to trzeba zobaczyć, kiedy wypada cykl przeliczenia nowej raty. Więc w najgorszym wypadku, jeżeli masz 3-miesięczny WIBOR, no to już w marcu zaczęto, w zasadzie w kwietniu już było obniżenie, w maju, więc teraz w czerwcu zaraz powinieneś mieć w najgorszym wypadku już niższą ratę, a w najlepszym załapałeś się zaraz po obniżce, czyli już w kwietniu płaciłeś niższą ratę. Powiedzmy tutaj było ostatnie przeliczenie raty, minęły 3 miesiące i znowu masz przeliczenie raty. Tak, w dużo gorszej sytuacji są osoby, które mają WIBOR 6-miesięczny, a w najlepszej sytuacji na ten moment są osoby, które mają WIBOR 1-miesięczny. Tak to wygląda, moi drodzy. Przy zmiennym oprocentowaniu, no przy stałym wygląda to w ten sposób, że jakie by stopy nie były, no to przez okres, kiedy jest to stałe oprocentowanie, no to oczywiście rata się nie zmienia. No i w takiej sytuacji ktoś mógłby powiedzieć, że osoba ze stałym oprocentowaniem jest na dużo gorszej sytuacji, ale tak nie jest, ponieważ stałe oprocentowanie to nie jest marża plus WIBOR, tak to się nie dzieje, tylko jest to ustalane oprocentowanie, które bank samemu wyznacza na podstawie tego, na jakim oprocentowaniu są dzisiaj obligacje skarbowe Skarbu Państwa Polskiego dziesięcioletnie. Tak? I ostatnio takie oprocentowanie przed obniżkami stóp procentowych było na poziomie w okolicach 6,8-6,9%. Mówimy o tym, że jest 20% wkładu własnego i oprocentowanie stałe, jeszcze raz powtórzę, pięcioletnie. Nie? I teraz porównajcie to sobie do tego, co się działo z kredytami ze zmiennym oprocentowaniem. WIBOR około 7. Nie? Dobra, przejdźmy. No w sumie tutaj powiedzmy WIBOR około 6 i marża około 2,5. No to macie 8,5 oprocentowanie, a ci, co byli na stałym, mieli około 7. 1,5 punkta procentowego, różnica kolosalna. I tak, moi drodzy, pomimo tego, że stopy procentowe spadają, część naszych klientów RM Kredyty przenosi swój kredyt na stałe oprocentowanie. Bo dzisiaj stopy spadły, WIBOR jest 5,25, no ale jak ktoś ma marżę dalej te 2,5, no to ma kredyt oprocentowany 7,75. A kredyty ze stałym oprocentowaniem, zobaczcie, ze stałym oprocentowaniem, zobaczcie rankingi, ranking kredytów hipotecznych.
Zobaczcie, kredyty ze stałym oprocentowaniem 6,1, 6,06, 6,18, 6,01. To był na moment, kiedy robiliśmy ten ranking. Dzisiaj jest to troszeczkę drożej. No powiedzmy 6,25 to jest realna oferta, nie? A zobaczcie, to się nijak nie łączy ze sobą. WIBOR 5,36, dodać marża 1,65, to nie wychodzi 6,10. To jest ustalane, jakby oferta bankowa jest ustalana. Czyli ktoś, kto chciałby dzisiaj przenieść kredyt ze zmiennego na stałe, to może to zrobić. Ze stałego na zmienne nie może. Przechodząc ze zmiennego na stałe, wchodzimy na kalkulatory, refinansowanie kredytu. Zobaczmy. 500 tysięcy kredytu. Powiedzmy, że komuś zostało z 30 lat 329 miesięcy. Dzisiaj ma te 7,5% oprocentowanie zmienne. Rata 3600 i może przenieść właśnie na te 6,25 na stałe. Tak? Załóżmy, że rata pozostaje ta sama, ale chce skrócić okres kredytowania. Zwróćcie uwagę, skrócenie okresu kredytowania o 80 miesięcy, no to jest jakieś 7 lat, coś takiego. 7 lat krótszy kredyt, oprocentowanie spadło o 1,25 w dół. O tyle musiałaby Rada Polityki Pieniężnej ponownie obniżyć stopy procentowe, żeby aktualne po obniżkach już zmienne zrównało się z aktualnym stałym oprocentowaniem, nie? Także duża różnica, prawie 300 tysięcy mniej odsetek. Natomiast jeżeli ktoś by chciał zmniejszyć ratę, no to rata spada o 400 zł, wtedy okres kredytowania się nie wydłuża. I tak to, moi drodzy, wygląda. Jeżeli chcielibyście skorzystać z naszych usług, zapraszam Was na rmkredyty.pl łamane na kontakt. Działamy na terenie całej Polski, w tym również zdalnie, a koszt kredytu za naszym pośrednictwem jest taki sam, jakbyście poszli bezpośrednio do banku. Nasza współpraca nie generuje żadnych dodatkowych kosztów. Jest jeszcze temat związany z refinansowym alertem. Ktoś może chcieć refinansować kredyt za jakiś czas, jak stopy procentowe spadną. Wtedy zapisujecie się na taki formularz. Zwróćcie uwagę, podajecie, w jakim banku macie obecnie kredyt, czy zmienne, czy stałe oprocentowanie i przy jakim poziomie oprocentowania stałego mamy się z Wami skontaktować, żeby przenieść kredyt. Ustaw poziom oprocentowania stałego, który Cię zadowala, a my powiadomimy Cię, kiedy pojawi się taka oferta. Dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z najlepszymi warunkami. No i tak to się dzieje, nie? Zaznaczacie, że mamy się odezwać na przykład jak będzie oprocentowanie powiedzmy 5,5, 6%, a dzisiaj macie oprocentowanie 7, spada rynkowe oprocentowanie i zaczyna się magia, po prostu się odzywamy do Was.
Tutaj działa automat, w połączeniu oczywiście też z ludźmi, no bo ktoś ma zadzwonić do Was, nie? Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to już wszystko. Piszcie, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Dajcie znać proszę, jeżeli nie znaleźliście jeszcze na to czasu, czy ta forma Wam się podoba, czy dźwięk jest ok, to, że mnie nie widać, a tylko słychać, czy to też jest dla Was ok. Jeszcze raz powtórzę, taka forma jest dla mnie zdecydowanie prostsza. Dobra, kończę. Dzięki, cześć.